Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za nim, łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta.
Drodzy, idziemy dalej w nasze rozważanie. Wczoraj przerobiłem półtorej linijki, dwa krótkie zdania. Omawiam teraz trzeci grzech kapłański słowami Pana Jezusa. Jak zaraza pustoszy szeregi moich synów grzech nieczystości. I drugie zdanie, które mówiłem wczoraj. Sakrament święceń kapłańskich uzdalnia kapłana do życia w celibacie. Ale nadmieniałem, nie zwalnia natury, czyli popędu, chęci bycia ojcem, bycia kochanym. I dlatego ten dar jest dany kapłanom w naczyniach glinianych, że trzeba cały czas uważać. Bardzo łatwo jest rozbić. Czytajcie sobie dzisiejsze rozważanie o sercu Pana Jezusa. Bogu dzięki, że największym przymiotem Boga jest przebaczenie. Istotą Boga jest przebaczenie i w nim zawarte jest miłosierdzie i że mamy sakrament spowiedzi. Dzisiejsze dzieci teologicznie, dogmatycznie, moralnie nieprawdopodobne rozważanie. Zrobiłem z tego 6 fiszek. O pokucie, o sercu, o rozumie. No to tam kilka o naturze Pana Jezusa. Dzieci to są... Bo kiedy Pan Jezus mówi o sercu, to mówi o sobie, jakim On jest.
Jakim nasz jest Bóg. No a to, co dziś pojąłem, jaka jest symbioza albo współpraca dwóch serc, serca ludzkiego Pana Jezusa i serca boskiego. Dzieci, fenomenalne to rzeczy. Bóg nam zapowiedział, że będzie nam dawał łaskę poznania. I dzieci, to przychodzi. A to jest dalej kropla w morzu. Kim jest Bóg? Dzieci, gdzie by my byli na płaszczyźnie naszej wiary, gdyby nie orędzia na czas ostateczny? Rozważania serca Jezusa panowie wejdą do książek dogmatycznych. Jeśli idzie o dogmatykę, jak to dzieci nasze książki pojmiecie, to nie potrzeba wam więcej traktatów, ani o Matce Bożej, ani o aniołach. Macie gotowe. Wszystko to macie. Jeśli przestrzega kapłan nakazanych form zachowań, jest bezpieczny i łaska Boża chroni jego duszę. Dzieci, nie ma żadnego wymysłu ludzkiego, które nie byłoby oparte o zasadę, moi drodzy, form zachowań. Chcesz być pilotem, podają ci całe formy zachowań. Przestrzeg. Na końcu masz checkpoint, listę, wedle której musisz uruchomić system, wszystko wytnie, co musisz sprawdzić przed startem. Masz prawo jazdy, musisz to wszystko przyjąć. Czy są Boże formy zachowań? To są, moi drodzy, Boże dyrektywy. Ekonomicznie procedury, które trzeba z zimną krwią zachowywać, aby, moi drodzy, wytrwać w kapłaństwie, w celibacie. Jeśli kapłan jest zuchwały wobec Boga, co to zuchwały? Że ja sam to uniosę. Ja już jestem na tyle silny, mam 40 lat, 15 lat kapłaństwa. <laughs> Dzieci i dziadki po 70 się gięły. Zuchwałość wobec Boga, że sam uniosę siebie, opanuję siebie. Zuchwałość jest związana z czym? Z pychą.
Szybko traci łaskę i popada w grzech czasami na całe życie. To są nieraz straszne cierpienia kapłanów. Bo biedoki trwają, ale jeśli nie wychowało się siebie i swojego ciała, to dzieci to już jest później tak jak z rozpędzonym pociągiem, już go nie zahamujesz. I tu Pan Jezus mówi o dramatach duszy kapłańskiej. Czasami całe życie. Codzienna modlitwa i udział w sakramentach daje duszy kapłana ogromną siłę. Dzieci, ja się dopiero uczę do modlitwy kapłana, do brewiarza, bo modlitwa kapłana to był brewiarz. Ostatnio przez 10 minut miałem w ręku brewiarz z 1892, czyli przed reformą papieża Piusa X, który to brewiarz dla nas jest, dzieci, master, wzorem. W tamtym brewiarzu, tym starszym, na matutinum było 12 psalmów, nie 9. Na jutrznie i nieszpory 8, a nie 5. Tam były całe psalmy, a u papieża Piusa są dzielone, że tam ma 25 linijek po 7, znaczy części jeden psalm leci na horkę, czy tam dane w jutrznie. Czyli papież Pius X ostrugał ten brewiarz o 50%, jak zobaczyłem grubość i ile jest. A to, co zrobili później po soborze, to ten Piusa X to ostrugali o 75%. Gdy jak ktoś jest szybki, to i w kilkanaście minut ten obecny on mówi brewiarz. To psalmy krótkie, pyk, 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 piłeczka i lecisz. Modlitwa siłą kapłana. Więc kiedy biedni ci kapłani mieli, jaka to była mądrość Kościoła narzucić kapłanom duch modlitwy. Matutinum i jutrznia wieczór. No to ta mi zajmuje równą godzinę, mnie ten skrócony. To tamten było dwie. To kiedy on o czymkolwiek pomyślał, jak był pobożny, czy do baru i czy na chałupy. A jeszcze był kaganek, nie było prądu, więc Dzieci, nie było szans na nic. Jak nie zmówisz matutinów, nie prowadzisz wieczór, to w ciągu dnia, no to dzieci nie ma kiedy to wcisnąć. Znaleźć w ciągu godziny, a tu idą inne godziny. Dzieci, co Kościół potrafił zrobić, a co oni potrafili zrobić, rozbrajając wszystko. Po prostu dranie skończone. Teraz chodzą i wrzeszczą, że trzeba być posłuszny pustostanowi w ich umysłach i w rzeczy, i w pustostanie Kościoła. Dzieci, idzie do nas kamień ołtarzowy z katedry z Lyonu. Francuz, jak się dowiedział, że to kupowany do Polski na nowy kościół, dziękował. Mówi, warto, żebym go tak długo trzymał. I jest certyfikatem. Oni wszystko wiedzieli, co trzeba zrobić, żebyśmy byli trupem. Niczemu nie darowali. Ołtarzowi, kamieniowi węgielnemu wszystko naruszyli. Wszystko przesunęli. Na oczach setek tysięcy księży, przecież nie wszyscy byli zdewastowani, dzieci, i nikt nie podjął się obrony Kościoła. Nieprawdopodobny był system kombinowania. Jeśli kapłan nie modli się, nie ma brewiarza, nie korzysta z sakramentów świętych, no to, moi drodzy, skąd siła na wytrwanie? Brak pokory w podejściu do własnej natury. Panowie, do końca będziecie swego kapłaństwa mieli słabą naturę, kapujecie? Słabszą jeszcze niż dzisiaj. Mądrość ludowa na ten temat dobrze wiedziała, że ponoć i w starym piecu ogień duje. Więc jak z tym zaczniecie bimbać, że jesteście silni, że jesteście mocni, po was jest. Brak pokory w podejściu do własnej słabej natury prowadzi jednak do lekceważącego traktowania podstawowych form zachowania bezpieczeństwa wobec ataków złych duchów. To coś takiego, jak nieroztropna mama otwiera szufladkę I ma synka półtora roczka, gdzie są gwoździe. Co zrobi każdy chłopiec? Weźmie dwa gwoździe i pójdzie do kontaktu i każdy chłopiec wsadzi do tych dziurek. Każdy. I co ma z dziecka? Trupa. Żadna pineska, żadna wsówka, nic nie może być przy dziecku w zasięgu ręki. Każde dziecko włoży do kontaktu. Włożą zapałki, wszystko co jest możliwe, patyki. Dzieci długopis nie wkładą, to. Chwila nieuwagi i dzieci nie ma dziecka. Tak samo Pan Bóg mówi, że nie można nam kapłanom bimbać z podstawowych form zachowania bezpieczeństwa wobec ataków złych duchów. To nieprzypadkowo mądrość nasza polska, nie wiem czy to pamiętacie, przekazała nam co do tych form zachowań cielesnych zasadę. Tam, gdzie diabeł nie może, księża, babę pośle. On ma sposób. Świadome wystawianie się na pokusy kończy się grzechem. Papież Benedykt napisał dramatyczny list o stanie Kościoła i miał odwagę napisać, skąd wzięły się takie stany zachowawcze księży. Jako dziadek senior to napisał nie, parę miesięcy temu. I daje przykład, kiedy była ta wiosna nagości 1968 rok, w wielu seminariach rektorzy wpadli na pomysł i na umocnienie, że na uodpornienie przed pokusami klerykom natarczywie puszczali filmy pornograficzne. Co wy chcecie? Rozumiecie, jaki stan? No to napisał papież Benedykt XVI teraz w dokumencie. No bo na starość próbuje dać jakieś rezime. Skąd to się wzięło? Także wyście wyszli na ulicę za wolnością seksualną, w seminariach też to prowadzili. Teraz, kiedy nam Pan Jezus, panowie, powiedział, że są podprogowe informacje w filmach, zero filmów, kapujecie? Reklamy, wszystko co ma. Telewizor znika z życia dzisiaj. Tak was nie upilnuje. No. No na razie Bogu dzięki, ale żebyście wiedzieli.
Kiedy ja to usłyszałem, zero. Od pół roku dziś zero. Kiedy Bóg mówi, pomóż mi i mówi ci przesłanki konkretne, no to dzieci się nie można bimbać z Panem Bogiem. Bo to jest zuchwalstwo, rozumiecie? Zuchwalstwo wobec form bezpieczeństwa, jeśli idzie o czystość, jest zuchwalstwem wobec Boga. To przekazali potomni. Nie myślcie, że święci nie mieli problemów z ciałem. Że tam się umartwiał i całą noc klęczał na grochu, wiązał kamień koło czoła, jak mu się chciał. No dzisiaj, bo walczył z ciałem. To nie jest tak, że to nie ma. To jest niemożebne, żeby się udało przeżyć życie kapłańskie bez pokusy. To jest niemożebne, bo wszyscy mamy słabą naturę. Kapujecie? Część z was ma wypaczone patrzy na kapłaństwo, tak jak moja mama. Bo miała 8 lat, ksiądz ją wziął do Kalwarii, no i ksiądz przeprosił dzieci, że idzie do ubikacji je wysikać. Mama się zgorszyła. Mama miała świadomość, że ksiądz nie sika. Wszyscy mają świadomość, że jak są święce kapłańskie, że już ksiądz jest święty. Jest powołany do świętości, obdarzony świętymi łaskami, ale nie jest święty. <laughs> To jest długa bitwa. Ta otoczka towarzyszyła nam, kapłanom, więc myśmy bimbali ze wszystkiego, bo niemożebne, żeby nam się to przydarza. I Pan Jezus mówi, że grzech nieczystości pustoszy szeregi kapłanów najbardziej. Świadome wystawianie na pokusy kończy się grzechem. Dlatego już dopuszczanie do sytuacji mogących mącić wewnętrzny pokój duszy kapłana już jest grzechem pychy. Jak kapłan może brać młodego kapłana, chodź jademy na rowery i przyjedziemy się na Donau Insel, na nudystów dzieci. No jadą na nudystów. Przestrzeń na gości ma 10 kilometrów i on wyjaśnia, my tylko jedziemy przejechać się tam. W duszy drugiego kapłana obraz zostaje już na całe życie.
Bo trzeba zobaczyć Sodomę i Gomorę. Pan Jezus mówi, że dopuszczanie do sytuacji mogącej mącić wewnętrzny pokój. No, nie ma filmu, czy wojenny, jakikolwiek film, wszędzie, nawet jak kręcą religijny, myślą przewodnią, wokół której się kręci dane zdarzenie, jest miłość dwojga ludzi. Zakochanie. Nie musi być scen nagich, ale wszystkie kończą się pod taką przestrzenią zamydlenia i po godzinnej projekcji takim przygotowaniem, że ty masz na całą noc gotowy materiał do budowy, wykończenia tego dzieła. I to nie na jedną noc, czasami na lata. Bo jak ci psychologicznie odpowiada aktorka? Dzieci, diabeł jest mistrzem. Dlatego po raz któryś z rzędu przepraszam wikarego świętej pamięci na Osielcu, tu niedaleko nas, początek XIX wieku, otrzymuje monit z książęco-biskupiej kurii, że nie pracuje z młodzieżą żeńską. A on odpowiedział krótko: nie będę pracował z młodzieżą żeńską, bo moja dusza szkodę ponosi. Ja się tym, cytując go, śmiałem się z tego. W niejednym wykładzie to cytowałem. Dziś po latach mówię, był to święty wikary. Stanął uczciwie przed urzędnikami, jestem za słaby, żeby pracować z młodzieżą nadobną. To wtedy dzieci, kobiety miały długie suknie, pod szyją pozapinane wszystko, długie rękawy. A dziś jak jest 20% zakrytego ciała i cała technologia ubioru kobiety dostosowana na kuszenie, no muszą kapłani padać. Zniszczyli lub nas nie przygotowano do form zachowań wobec własnego ciała. Pan Jezus to mówi bardzo, stawia prawie że na granicy. Dlatego już dopuszczanie do sytuacji mogących, nie że mącących, mogących mącić. Dlatego ja będę wołał kleryków na śluby w rodzinach nie chodźcie. Pobłogosławić, przyjechać po, ale na wesele do sali, gdzie macie otwartą Sodomę, Gomorę.
Mogących mącić, a ty macie gotowe do mącenia. A wszystkie te lasencje, księże Łukaszku, nareszcie jesteś, my cię nie widziały 10 lat. Wszystkie ręce gotowe i będą cię tuliły. Ale ja podjąłem decyzję, ja już na ślub nigdzie nie pójdę. Skończył się ten czas. Już nie pójdę błogosławić do domów przed ślubem, no bo tam taka sama golizna, co i tu. Jak chcą, to młodzi muszą tu przyjechać. Nie chcą, nic się nie stało. Ja na tym kompletnie nic nie tracę. Kościół od początku pouczał o formach powściągliwości kapłana wobec wiernych. To, co omówiłem przed chwilką, to nazwijmy to pierwsza faza rodzenia się pokusy, czyli faza, gdzie są sytuacje, które mogą, że mamy nie dopuszczać do sytuacji, które mogą zamącić spokój. Aby zamiast walczyć z pokusami, kapłan nie dopuszczał do ich powstania. I Pan Jezus w jednym z ostatnich orędzi, co w Seefeld ludziom wyjaśniałem, powiedział to przepięknie, że idziesz, no i nagle było takie pewne zdarzenie, zobaczyłem grupkę dziewcząt, wszystkie gimnazjalistki tak ubrane, tak powyciskane ubiorem, jadące z chłopcami, że no, co te biedoki na takim wyjeździe szkolnym przeżywają, którzy są nadładowani energią, do której nie są jeszcze przygotowani. Więc każda ta dziewczyna jest chodzącą pokusą. I Pan wyjaśnia, ona się taka przeszkoda jawi i pierwsza zasada obrony powściągliwość wzroku. Trzeba spuścić głowę. Zajechać, odejść na bok. Papież Jan XXIII na jednym ze spotkań, kiedy pani z fiordami siadła obok niego na posiłku, on nagle wziął jabłko Przed przystawkami, przy ludziach i daje jej jabłko do ręki. Ona świątobliwość, ale to procedury. Nie, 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 nie. Pani musisz wiedzieć, co się stało przez jabłko w raju. Tymczasem dziś nie obowiązują kapłanów żadne normy zachowań. Nie ma żadnych norm zachowań. Jak ja słyszę, że na mszach prymicyjnych wy tańcujecie. Wiecie, co wy robicie? Wy przy starcie już oddajecie tego kapłana szatanowi. Na mszach prymicyjnych gitary, dzieci. Co wy robicie? Zespoły muzyczne. Co wy robicie? Na jaką drogę wy, katolicy, wpuszczacie młodego kapłana? I co on robi? W sutannie idzie tańcować i tańcuje z wami. Proszę księdza, ale ksiądz jest otwarty na świat. Tylko się jeszcze odkryje i będziemy mieli problem, czy się do komórki, gdzie on śpi, drzwi otwarły, czy do obory, która obok kuchni jest. Ludzie, wy w takich zdarzeniach bierzecie udział? Musicie pamiętać, dzisiaj nie obowiązują kapłanów żadne normy zachowania. Amen. Kiedy w średniowieczu trapiści fundowali nowy klasztor, to na odcinku ich przemarszu przechodził herold z napisem: trapista idzie. Później szli żołnierze i wszystkie kobiety rozkaz do piwnicy, gdzie oni przechodzili. Żadna nie mogła wyjść, do okna patrzeć.
I to nie było dysputy o coś. Do piwnicy! Na te kilkanaście minut, kiedy główny kondukt przechodził. Dzieci, wszystko wyśmiano. Wszystko było light. Taki light ja już miałem w czasie seminarium. Ze wszystko się klerycy śmiali, wszystko wykpili, wszystkie uwagi ojców duchownych, bo niektórzy mówili o tych sprawach, po prostu wyśmiano. Później były takie sztuki teatralne dwie, Pacer i Jasełka, no i tam gdzieś to było poniżej pasa, co robiono z przełożonymi, jak z nich kpiono z ojców duchownych. Kardynał na to chodził, że pozwalał na takie, czy rektor, bo jest zasada bardzo prosta. Nie wolno kpić z ojca duchownego, z jego konferencji, bo to jest na... Więc za moich czasów zaczęto kpić z ojców duchownych. W związku z tym wszystkie normy zachowań już wtedy były nam podane jako w formie kpin, jako przeżytek. To dopiero trzeba po latach zrozumieć, gdzie jest przygotowany grunt do tego, że dziś kapłani nie mają żadnych norm zachowań.